Witam wszystkich. Dzisiaj z działki. Kolejna część ogrodowych transformacji. Już niektórzy rozwikłali, że to nie tylko ogrodowe transformacje. <laughs> Bo to bardzo proste. Ten ogród będzie się transformował razem ze mną. Po prostu. Jest pewnego rodzaju symbolika tego wszystkiego, co tutaj robię. I ma to moc. Ma to przenosić pewnego rodzaju energię. Chciałem wam powiedzieć o kilku rzeczach dzisiaj, które w moim życiu i nie tylko w życiu, bo w życiu też tego ogrodu właśnie się wydarzyły. Zdałem sobie sprawę, że to, co się w tej chwili dzieje, tak naprawdę to jest początek mojej drogi rozwoju duchowego i to czyszczenie, oczyszczanie cały czas jest, non stop. Co widać po tym, że właśnie pograbiłem, zrobiłem kupki trawy, posprzątałem wszystkie śmieci z tego ogrodu, wyniosłem po prostu wszystkie śmieci z ogrodu. Została jakaś rynna stara, ale nie mam na nią w tej chwili już miejsca, następnym razem ją po prostu wyniosę. I porobiłem kupki. Jak wytnę tam krzaki z tyłu, to tam zrobię pryzmę kompostową i to wszystko przeniosę. Więc to czyszczenie nie tylko w moim życiu się dzieje. Już mówię, co mam na myśli, bo to czyszczenie jest na dużo głębszym poziomie niż tylko taki powierzchowny, że ja coś zrobię. To czyszczenie to jest czyszczenie mojej podświadomości. Tak naprawdę dalsze przerabianie cały czas swojej karmy. I zauważyłem pewną zależność i to jest taka, ciężko mi powiedzieć, przestroga, to może nie, ale miejcie świadomość, że jak wchodzicie na drogę rozwoju duchowego, to pierwsze, co będzie się działo, to będzie oczyszczenie. Będzie się czyściła wasza karma, będzie się czyściła wasza podświadomość, bo będą wychodziły wszystkie strachy, lęki, obawy, ale też będą wychodziły różne pragnienia, różne, najróżniejsze rzeczy, fantazje, wszystko to będzie się działo, bo to głęboko gdzieś tkwiło i traumy i tak dalej, tkwiło w waszej podświadomości i teraz po prostu się urzeczywistni. I to się urzeczywistnia. I ja zauważyłem teraz taką rzecz, że najpierw urzeczywistniały się takie rzeczy typowo moje, a teraz to otoczenie zaczyna reagować na to, w jaki sposób ja oddziaływałem z tym otoczeniem i jak to otoczenie oddziaływało na mnie. Innymi słowy, jeżeli ktoś mi wrzucił jakieś nieciekawe rzeczy do mojego życia i ja to wziąłem nieświadomie jako swoje, to to się odbija w kierunku tego, co to wrzucił. Jak lustro to działa. Innymi słowy, dostajesz to, co wrzucasz innym, bo tak naprawdę w jedności ze światem nie wrzucasz nic innym, tylko zawsze wrzucasz sobie, bo jest jedność. <clears throat> I <laughs> mogłem powiedzieć, no trzeba było nie wrzucać, bo tego szamba w tej głowie okazało się, że jest bardzo dużo. Dużo bardzo nieciekawych rzeczy. No i teraz to już jest po zabawie, bo ja już ją przerabiam cały czas. I ona się będzie przerabiała nie tylko u mnie, ale też u wszystkich ludzi, z którymi miałem jakiś tam kontakt, nie? Na dobrą sprawę przez całe swoje życie. I coś ciekawego się pojawiło, bardzo ciekawego, że wiem już, bo zacząłem łapać tą podświadomość, to już nie jest sfera podświadomości, tylko ona zaczyna wychodzić na wierzch i zanim te wydarzenia się wydarzą, ja wiem, jakie wydarzenia się wydarzą. Bo widzę, co w tej podświadomości było, co powodowało, czy to był jakiś strach, czy to był lęk, jakieś konsekwencje sobie budował. I teraz tak, ja już wiem, że te wydarzenia będą się działy. Prędzej czy później. Tylko ja złapałem coś niesamowitego, że te konsekwencje, które budował, na przykład strach danego wydarzenia, ja mogę dziś, tu i teraz przetransformować i tak naprawdę sprawić, żeby to wydarzenie, które kiedyś myślałem, że było traumatyczne, dziś przerobić je, żeby ono było przyjemne, bo to wydarzenie będzie po prostu wydarzeniem, a to, co ja z nim zrobię, to jest moja sprawa. Innymi słowy, sam określę konsekwencje tego, co się wydarzy. I tak się stanie. I tak się dzieje. Świadomie kreuję konsekwencje wydarzeń, które się dzieją w moim życiu i które tak naprawdę przerabiają moją karmę. I mówię to wszystkim, którzy wchodzą na ścieżkę tego typu rozwoju, że tam jest pewien potencjał, bo jeżeli ja nieświadomie zacznę przerabiać tą karmę, to może mnie złamać, to może mnie zniszczyć, bo te wydarzenia, które mniej lub bardziej traumatyczne będą się działy, te przyjemne też będą się działy, to będą po prostu wydarzenia. I jeżeli ja to zrobię nieświadomie, no to mogę zostać absolutnie zniszczony, bo nawet nie będę wiedział, co się dzieje. A jeżeli ja to przeżyję świadomie i wejdę, wykreuję to wydarzenie tak naprawdę, bo i tak wiem, że ono się wydarzy, tylko wykreuję je w taki sposób, żeby te konsekwencje były takie, jak ja chcę. <clears throat> No i to jest super. I tu się zaczyna fajna zabawa, tak na dobrą sprawę, z przerabianiem swojej karmy. No bo to jest taka kreacja, która jest, no, w bardzo ciekawy sposób może pozwolić na stworzenie pięknej rzeczywistości i wzmocnienie siebie i Przetransformowanie siebie i dostęp do pewnego rodzaju wiedzy i mądrości z tym, za tym idącej też. Więc to jest takie ciekawe. Ogrodowe transformacje. Siedzę już tutaj dzisiaj jakąś chwilę i tak zobaczyłem, że ptaki już śpiewają całkowicie inaczej. Okres lęgowy się już zaczął. Warto zrezygnować z cięcia. W ogóle wycinania czegokolwiek, bo okres lęgowy już trwa. Przedwiośnie się zaczęło i on już trwa. I popatrzyłem sobie na te wierzby i pomyślałem, jest mi bardzo smutno, że je wycinam. Naprawdę smutno. I postanowiłem to przeżyć tak głęboko, że tak właśnie jest. Że jest mi smutno. I dzięki temu, że to przeżyłem, mogę to zrobić, bo wiem, że konsekwencje będą dobre. Tam jest większy cel w tym wszystkim. Ale zauważyłem też, że nie zrobię tego dziś, że dziś to nie jest ten dzień, w którym mam to zrobić, bo dziś jest ten taki dzień właśnie oczyszczenia, który też przychodzi po tym okresie zimy i zaczyna się przedwiośnie. Organizm zaczyna oczyszczać się, czuje to w sobie, ze wszystkich toksyn nagromadzonych zimą. I ten sok klonowy, który już w tej chwili przestaje kapać. To były 3 dni. To jeszcze ciekawą historię wam zaraz opowiem. Już przestaje kapać. Pomógł mojemu organizmowi oczyścić się z tych toksyn. To jest niesamowite. Naturalnie. Samo wyszło super. I ciekawa rzecz z tym sokiem klonowym. Korzystać, a nie wykorzystać. I to było takie bardzo ciekawe, bardzo mocno to odczułem, bo chciałem wam pokazać, jak zrobić takie nacięcie i tak dalej. Pomimo tego, że 2 drzewa już miałem nacięte i tak naprawdę wystarczającą ilość tego soku zgromadziłem dla siebie. Ale w mojej głowie była właśnie taka myśl, żeby jeszcze wykorzystać ten ostatni dzień, bo tak czułem, że tak jest, żeby zgromadzić jeszcze coś więcej i pokazać wam. I chciałem wykorzystać. I świat mi to od razu tak absolutnie pokazał, że no inaczej się nie dało. Dzisiaj byłem to pozbierać, już zlikwidowałem, że tak powiem, to wszystko i niech te rany się zasklepiają w tej chwili. A jak mi to pokazał, to drzewo, które ostatnio naciąłem i czułem to, jak to nacinam, że takie coś się wydarzy i się wydarzyło, że już próbuję wykorzystać, już za dużo chcę, tak w skrócie. I stało się coś takiego, że ta rana, którą zrobiłem, teoretycznie była taka sama jak tamte inne, ale z niej soki zaczęły wyciekać w taki sposób, że nie kapały do butelki.
W ten sposób drzewo, świat pokazał mi, że słuchaj, stop, ty już dostałeś tyle, ile potrzebowałeś. A ja chciałem jeszcze dla kogoś to wziąć. I ciekawa rzecz się taka wydarzyła, że innymi słowy zauważyłem, że ten ktoś na to najwidoczniej nie zasługuje. Tak po prostu. Nie zasługuje na to, żeby to dostać. I to jest niesamowita obserwacja. Świat mi to w ten sposób właśnie pokazał. Bo chciałem jeszcze, żeby ktoś tam konkretny w rodzinie sobie mógł skosztować. No okazało się, że nie. Dla niego nie. No i okej. Stwierdziłem, spoko. Także ciekawe takie obserwacje. Dziś dzień sprzątania. Sprzątania głowy, sprzątania podświadomości i zauważyłem, że ludzie w moim otoczeniu zaczęli, jak ja przerabiam siebie, to oni też zaczynają przerabiać siebie. To oddziaływuje. I jest niesamowite, bo rzeczy, które wychodzą w otoczeniu, tam pokazało się w jednej osobie tak fantastyczne piękno, że mogę tylko to tak powiedzieć, że jest to takie piękno, że wygląda jak jutrzenka i jak zwiastun lepszego jutra. I w skrócie lecę z koksem. Jest to niesamowite, to co się dzieje. Bo bardzo bliska mi osoba też zaczęła przerabiać w tak przypadkowy sposób. To się po prostu zaczęło dziać. Nie przypadkowo, w ogóle nie ma, nic się nie dzieje przypadkowo. To po prostu miało się wydarzyć, bo nasza karma ze sobą jest bardzo powiązana. Bardzo. I mogę powiedzieć dziś, że jestem zaszczycony, że mogę być obok tak wspaniałej osoby, obok tak wspaniałej istoty. Osoba zaczyna znikać. Tak pięknej, tak fantastycznej, dla której jestem gotów <laughs> bardzo, bardzo dużo zrobić w tej chwili. Pomóc przejść tak naprawdę te wszystkie procesy, które dzieją się u mnie też i zaczęły się u niej. Także niesamowite rzeczy dzieją się w życiu. Piękne. Absolutnie przepiękne. Dziękuję wam za dzisiaj i cały ten odcinek ogrodowych transformacji, który jest tu, to czyszczenie.
Niech trwa. Przyjdzie w pewnym momencie odcinek, kiedy... Innymi słowy, dostałem też taką fajną jeszcze informację. I dlaczego nie zrobiłem tego, bo miałem iść wycinać, gdzieś taki plan był 2 dni temu. A wczoraj dostałem informację od osoby, którą spotkałem, że ona prosi mnie, żebym się zatrzymał. I do mnie to tak dotarło, że okej, to ja się zatrzymam, pomyślę, bo widzę, że jest coś do dopracowania w tym moim planie, można tak to określić, w boskim planie, coś jest do dopracowania, żeby było jeszcze lepiej. Że jest tam coś do zauważenia we mnie i w świecie, bo to to samo, <laughs> że potrzebuję się zatrzymać. I tak robię. Tu i teraz zatrzymałem się i obserwuję, co to może być. Na razie dziękuję Wam i do zobaczenia w następnych odcinkach.